Magical twierdzi, że już w trzech językach mówi. Wszystkie są wymyślone przez niego prawdopodobnie. Więc po co mu uczyć się angielskiego? Wspaniały człowiek, filantrop, podróżnik, człowiek biznesu. I oczywiście, tak jak w poprzednim sezonie podróży po Europie, była afera w kebabie, tutaj też nie zabrakło afery w kebabie.
Ale gorzka.
Ale...
Kurwa, no kurwa. O! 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 Ile to kosztowało?
Co to jest?
Ale kwaśne, kurwa.
Ile to kosztowało?
Zaraz sprawdzę.
Człowiek biznesu ciągle się pyta, ile co kosztowało. I cały czas się aferuje o pieniądze. Tutaj już wiemy, że dopomina się o pieniądze za walkę Natalii. Czyli co, nie mają pieniędzy? Czy grają takich, którzy nie mają pieniędzy? Bo cały czas pieniądze przybywają. Pieniądze z Kika przybywają co tydzień, bo Kik wypłaca co tydzień pieniążki. Pieniądze z donate'ów wpływają codziennie. A oni się muszą dopominać o pieniądze za walkę?